Witam chyba serdecznie po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciao PinGuiNPL z tej strony, kłaniam się nisko, po same kapisko. <laughs> Yeah, w tle Call of Duty Advanced Warfare na mapie Instinct Team Deathmatch, bam! Ja ogólnie należę do ludzi, którzy rzadko, bardzo rzadko nawet grają w Team Deathmatch. Już tak u mnie to jest od czasów Call of Duty MW2. Od tego czasu przestałem praktycznie grać w Team Deathmatch, bardzo, bardzo sporadycznie gram. Jednak dzisiaj dałem się nakłonić przez Monkeya i Buszka Kłębuszka z naszego PinGuiN-Brothers Clan. I jak będzie widać, nawet nie głupio mi to poszło. Jest to wynik 16-0, czyli flawless. Yeah. <laughs> Bez padnięcia, ładnie wszystko jest, wszystkie moje striki osiągnę, więc jest git majonez. Broń, którą używam, jest to BAL 27 w złotym kamuflażu z wykurwistym emblematem po boku. Uhuhu, cóż za pięknie podniecający kurwa gameplay. <laughs> Dokładnie tak to wygląda, nie inaczej. <laughs> Dobra, mniejsza z tym, przechodzimy do tematu lub do rzeczy, którą chciałem na chama napomnieć. I nie, nie są to lagi, nie jest to chujowe połączenie, nie są to striki, nie jest to zjebana gra w 100%, w którą w ogóle się nie da grać. Bo jak już mówiłem, u mnie tak nie jest. Tylko jest to PinGuiN-Brothers Marathon, czyli konkurs, który dalej trwa, dalej trwa. Ludzie, nie zapominajcie oceniać filmików i tak dalej. Tym bardziej, że zastygły trochę te głosowania, więc być może jeszcze da radę co nieco zmienić. Jedna osoba z konkursu wyleciała, jest to Tesco. Dokładnie, Tesco wyleciał z konkursu za manipulację właśnie głosowania i tak dalej. Ja powiedziałem, że ja czekam na odpowiedź z Google. Co mi na to wszystko powiedzą, na troszkę więcej, że tak powiem, statystyk z Google Analytics i tak dalej. Sobie wszystko przejrzałem, obejrzałem. Kilka rzeczy jeszcze do tego sprawdziłem i tak dalej. Jest bardzo, że tak powiem, logiczne, tak czy inaczej, już to było od samego początku coś nie tak, że powiedzmy, że miał praktycznie połowę lajków w porównaniu do swoich wyświetleń, tak? Że jeżeli powiedzmy, nie wiem, 500 wyświetleń, to 250 lajków, coś w tym stylu, tak? Więc jest to bardzo dziwne, bo na żadnym innym filmiku jeszcze nigdy na moim kanale czegoś takiego nie było. Więc bardzo, bardzo dziwne, ale mówię, ja to posprawdzałem w statystykę, ja to posprawdzałem też w kilka innych sposobów i jest, że tak powiem, bardzo, bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo manipulacji, tym bardziej, że napisałem do Tesco w piątek, o ile się nie mylę, aby coś na ten temat mi powiedział, aby jeszcze, że tak powiem, dałem mu szansę się wytłumaczyć co do tego. Do dzisiaj mi nie odpisał, czyli prawie tydzień minął, nawet na to nie odpisał, więc Jeżeli ma się coś do ukrycia, tak, i nie wie się, co powiedzieć, to jest się samemu winny. Ja specjalnie mówiłem w filmiku, który promował ten konkurs, że chcę dane kontaktowe takie, na które też człowiek będzie odpowiadał. Jeżeli mam jakieś pytania, że mogę coś napisać i od razu na to odpowiedź dostać. Jeżeli muszę czekać prawie tydzień, to już samo to jest prawie że powodem do dyskwalifikacji. Czy jeszcze inne osoby zostaną zdyskwalifikowane, czy nie? Tego na razie zdradzić nie mogę. Jak powiedziałem, z resztą osób zrobię to w sposób następujący tak. Jeżeli ktoś ma zostać zdyskwalifikowany, zostanie dopiero to, że tak powiem, powiedziane w ten dzień, gdzie będzie też wyznawany zwycięzca. O, dokładnie tak to chciałem powiedzieć. Tak, a nie inaczej. Tak, dokładnie tak. Tak samo jak właśnie 22 też powiem moje zdanie na temat tych filmików, jak będzie wyglądał, o ile i kiedy następny konkurs. Ja jedną rzecz zmieniłem. Być może już ktoś zauważył, ale wątpię. Co do właśnie tych wszystkich filmików i co do głosowania pod filmikami, które biorą udział w konkursie, wy już nie widzicie, kto ile ma paluchów. Bam! Widzę tylko ja. Jest to dlatego, żebyście wy mieli też większą niespodziankę, że tak powiem, kto ten konkurs wygra, bo jeszcze tydzień jest, tak, na głosowanie. Więc dla was będzie to większa niespodzianka, co się zmieniło, kto na pierwszym jest, kto na drugim i tak dalej, więc i po drugie, osoby, które po prostu, że tak powiem, widzą się na pierwszym miejscu, tracą wtedy ochotę, o, mam pierwsze miejsce, to już nie muszę walczyć o moje lajki. W taki sposób tego nie ma, tak? Tak samo z drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą osobą. Nie wiedzą, że tak powiem, na którym są miejscu, nie wiedzą, czy im dużo paluchów brakuje, czy mało paluchów brakuje i tak dalej. I być może poruszy to przynajmniej kilka osób, aby coś w tym kierunku robić, bo widzę, że niektóre z osób, które wzięły udział w konkursie, praktycznie wcale nie dbają o swoje własne lajki pod filmikiem i tak dalej. Praktycznie nigdzie linku nie swojego nie dają, praktycznie nigdzie tego nie rozgłaszają, że biorą udział w jakimkolwiek konkursie. Wtedy też samemu sobie człowiek winny jest, że tego konkursu praktycznie nie ma szans wygrać. Bam, takim ludziom ja nie mogę pomóc. Opcji jest 1500, 700, są różne fora, są różne możliwości, gdzie można, że tak powiem, z ludźmi trochę się podzielić swoim zdaniem, poprosić o pomoc lub cokolwiek, ale też trzeba chcieć. To był gameplay. Ja mam taki problem, że znowu nie przygotowałem suchara. Uuu, very bad. Ale też mniejsza z tym. <laughs> Bis to facet. <laughs> To był najlepszy suchar miesiąca. Dobra, mniejsza z tym. A więc pamiętajcie o konkursie, głosujcie i tak dalej. Mówię, wy teraz już nie widzicie ilości, że tak powiem, pozytywnych lub negatywnych lajków. Ja zrobię screenshota, że tak powiem, jak już będę wyniki obliczał i wszystko będzie git majonez. Dobra, ja dziękuję za obejrzenie do końca i jak zawsze zresztą zapraszam do następnego razu. Bitches! Jo, bisto pizda. La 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 la.